Dzisiaj mamy bardzo ważną uroczystość w Porębie Radnej, mianowicie obchodzimy 90. rocznicę powstania Ochotniczej Straży Pożarnej tutaj w Porębie Radnej. To 90 lat temu miejscowa społeczność założyła tą jednostkę strażacką.
Karolinka Seruś, wiosna, uczennica klasy drugiej szkoły podstawowej.
I przez te 90 lat ochotnicy, strażacy pomagali innym, pomagali ludziom w problemach, w sytuacjach trudnych.
Brawa dla Karolinki, proszę Państwa. Wiosna, wiosna, Karolinka, kiedy się wiosna kończy?
Dawniej to były przede wszystkim pożary.
No. Drodzy Państwo, kiedy się wiosna kończy?
Natomiast teraz już zmieniła się struktura pomocy.
Pytanie do Was. Tu widzę, podejdzie Pani, bo widzę Pani, ale nie mam jak tam podejść.
Coraz więcej trzeba pomagać podczas klęsk żywiołowych, podczas powodzi, podtopień, ale również mamy coraz więcej
Głośno niech Pani krzyczy. A jak ma Pani na imię? Sabina 22 mówi. Dobrze, brawa dla Sabiny, proszę Państwa.
kłopotów przy wypadkach komunikacyjnych i to teraz strażacy robią.
Czyli już wakacjami żyje. Już latem. Jeszcze raz dla Karolinki gorące brawa.
Udzielają pomocy przedmedycznej.
Karolince dziękujemy.
W ubiegłym tygodniu rozpoczęliśmy świętowanie kilkunastu, kilkudziesięciu lat kolejnych straży pożarnych, ochotniczych straży pożarnych. W ubiegłym tygodniu było to stulecie Straży Pożarnej w Judówce Wałkach. Dzisiaj obchodzimy 90-lecie Straży w Porębie Radnej. Myślę także, to jest podkreślenie zasług ochotników, strażaków, którzy w każdej chwili bezinteresownie niosą pomoc całemu społeczeństwu. Poręba Radna jest bardzo dobrą jednostką, bo w tej chwili trudno mi powiedzieć, ilu ma strażaków. Nie jest co prawda w krajowym systemie ratowniczym, bo w systemie ratowniczym mamy dwie jednostki, Wolę Rzędzińską i jednostkę w Zgłobicach, ale służy tutaj okolicznej ludności, ludności Porębie Radnej w każdym jakimś zdarzeniu takim tragicznym, tak bym powiedziała.